Na ekranie widzimy czołówkę audycji, kolorowe, animowane motywy w stylu ludowym, drzewa, kwiaty, pawie pióra oraz tytuł Młodzi zdolni Małopolanie.
Płynie od słońca piosnecka, płynie od słońca piosnecka, nuci już szwarno dziewecka, nuci już
Dziewczyna w ludowym stroju śpiewa na łące w górskim krajobrazie.
Muzyka daje mi przede wszystkim radość i taką możliwość wyrażenia tego, co mam w środku, wyrażenia tego, czego nie da się wyrazić słowami.
szwarno dziewecka. Płynie od słońca piosnecka, nuci już szwarno dziewecka, nuci już szwarno dziewecka. Cześć, jestem Ola. Jestem stypendystką województwa małopolskiego.
Ola na tle górskiej panoramy.
Mówi Agata Baczyńska, mama Oli.
Ola od najmłodszych lat patrzyła na występy zespołu Lachy, ponieważ jej kuzynowie starsi tańczyli i uczestniczyła, chodziła, po prostu oglądała ich występy.
Zdjęcia Oli jako małej dziewczynki z siostrą w ludowych strojach.
U nas w domu od zawsze była muzyka. Najpierw przejawiało się to w jej bajeczkach, później włączyła się muzyka właśnie folklorystyczna, muzyka Lachów. Śpiewamy w domu, a najbardziej widać to w święta, kiedy wspólnie kolędujemy całą rodziną.
Rodzina Oli śpiewa wspólnie kolędy. Zbliżenie na trzewiki Oli idącej po łące.
Jak jestem na scenie, czuję ogromną dumę i radość z tego, że mogę tam być i pokazywać to, co kocham, innym ludziom. I mam nadzieję, że również im się to spodoba i kiedyś będą mogli dzielić ze mną moją pasję.
Ola w ludowym stroju tańczy na łące.
Podtrzymywanie tradycji jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ moim zdaniem jest to bardzo piękne i warte tego, aby przekazywać to następnym pokoleniom. Jestem z tego dumna, że jestem częścią tej pięknej historii.
Ola uczy się z notatek w swoim pokoju.
I do chwili obecnej jest tak, że jest godzina 10, Ola siedzi w pokoju, my już się szykujemy do snu, a Ola się uczy, także ona sama już w tej chwili pojęła to, że nie uczy się dla mnie, nie uczy się dla ocen, tylko dla siebie samej. Ola wszystkie konkursy, o których jej ktoś powiedział w szkole, po prostu zaczęła w nich startować. Konkurs humanistyczny pierwszy raz zaczęła brać udział w 6 klasie, przeszła etap szkolny, co było już wielkim osiągnięciem. W kolejnym roku była finalistką, aż w 8 klasie udało się, została laureatem.
Ola pracująca na laptopie.
Dało mi to dużo radości, przede wszystkim takiej dumy z samej siebie, ale również łatwość później w wyborze szkoły, w dostaniu się do tej szkoły, taki powiedziałabym, taki bilet do przyszłości.
Radosna Ola w codziennym stroju idzie ulicą i przez park.
Gdy dostałam stypendium, to bardzo się ucieszyłam. Takie moje małe marzenie się spełniło. I było to takie bardzo fajne uczucie w środku. Po prostu byłam dumna z siebie, że mogę być w gronie tych kilku osób, które dostały te pieniądze. Dzięki tym pieniądzom przede wszystkim myślę, że moja wiedza też pójdzie do przodu i myślę, że to mi da dużo, dużo ciekawych możliwości do dalszego rozwoju.
Ola czyta książkę w parku.
Mówi Andrzej Haslinger, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 3 w Nowym Sączu.
Są dzieci, które nadają sens pracy nauczyciela i jednym z takich dzieci była Ola. Ola, która robiła postępy z każdego przedmiotu w bardzo wielu dziedzinach działalności szkolnej, przynosiła sukcesy i sobie, i szkole. Osiągnęła sukces zarówno w konkursie humanistycznym, jak i w międzynarodowym konkursie programistycznym. Jest osobą wszechstronną, taką była w szkole i taką mam nadzieję, że jest dalej.
Ola z koleżanką w parku przeglądają nagrania na smartfonie.
To ma sens, to czego się uczę, to czego nauczyciele nas uczą w szkole, że mimo że jest ciężko, że często się nie chce i po prostu już się nudzi, to ma sens, bo kiedyś można to przekazać innym i na ten moment chciałabym zostać nauczycielem, ale jak będzie, to życie pokaże.
Mówi Marta Malec-Lech, członek zarządu województwa małopolskiego.
Zapraszamy do programu stypendialnego. Zostań najlepszym w regionie.
Lista realizatorów pojawiająca się obok małego okna z Olą grającą na ukulele. Audycja zrealizowana ze środków finansowych województwa małopolskiego.